Zaburzenia funkcji poznawczych, pamięci, uwagi, myślenia i postrzegania. Do zaburzeń funkcji poznawczych zalicza się problemy z pamięci i uwag oraz nieprawidłowe wrakreskaenia związane z narządami zmysłów czy patologie dotyczące procesów myślowych. Ze względu na to, jak wiele objawów psychiatrycznych zaliczanych jest do zaburzeń funkcji poznawczych, stanowi one w zasadzie podstaw psychopatologii. Zaburzenia funkcji poznawczych mogą znacznie utrudnia życie doświadczającego ich pacjenta. Problemy dotyczy mogą w zasadzie wszelkich codziennych sytuacji, zarówno funkcjonowania zawodowego, utrudnienia mogą wynika na przykład z zaburzeń pamięci i koncentracji, jak i rodzinnego, tutaj problematyczne mogły na przykład patologiczne, niezgodne z rzeczywistością przekonania pacjenta, których jest on pewien nawet wtedy, gdy jest on negowany przez jego najbliższych. Zaburzenia funkcji poznawczych, ze względu na wiele wywołujących je czynników, wystąpi mogą zarówno u dziecka, jak i u osoby w podeszłym wieku. Procesy poznawcze pozwalają ludziom zdobywać wiedzę o otoczeniu i komunikować się z nim. Stanowi te kreska integralny element związany z nabywaniem i utrwalaniem wiedzy. Do podstawowych procesów poznawczych CZ człowieka zaliczane s, pamięć, uwaga, spostrzeganie, wiata przy pomocy zmysłów, myślenie. Funkcje poznawcze ulegają zaburzeniom na skutek wielu kreskanych sytuacji, przykładowymi z nich s problemy psychiatryczne, na przykład depresja, choroba afektywna dwubiegunowa czy zespoły urojeniowe, ale i przekreska życie traumatycznego wydarzenia, schorzenia neurologiczne, jak udar czy choroba Alzheimera oraz inne zespoły odpienne, urazy giebowy, nowotwory ośrodkowego układu nerwowego, ci kreska kie zaostrzenia przewlekłych chorób somatycznych, stosowanie substancji psychoaktywnych, np.
Narkotyków czy alkoholu, zespoły odstawienne, związane z zaprzestaniem stosowania środków, od których pacjent jest uzależniony. Dotyczy to na przykład odstawienia alkoholu, ale i leków. Zaburzenia funkcji poznawczych, pamięć. Zaburzenia funkcji pamięciowych dzielone jest na dwie grupy, na ilociowe oraz na jakociowe zaburzenia pamięci. Wśród ilociowych zaburzeń pamięci, dysmnezji, wyrukreska niasi, hipermnezji wyjtkowo dobr pamięci, hipomnezji zmniejszone mokreska liwoci pamięciowe, amnezji brak pamięci. Drug kategorii zaburzeń poznawczych dotyczących pamięci jest zaburzenia jakociowe, paramnezje. W obrębie tej grupy problemów wymieniane jest zbudzenia pamięciowe, zniekształcone wspomnienia dotyczące zdarzeń, które w rzeczywistości miały miejsce w przeszłości, kryptomnezje, wspomnienia, których istnienia chory nie jest wiadomy, na skutek kryptomnezji mokreska e został popełniony tzw. Nieuwiadomiony plagiat, konfabulacje, wspomnienia nieprawdziwe, które zazwyczaj zapewniają jakie luki pamięciowe u chorego. Zaburzenia funkcji poznawczych, uwaga. Zaburzenia uwagi MOK przybiera posta upośledzenia koncentracji, kiedy skupienie się na jednej czynności jest znacznie utrudnione. Wyrukreska niasi równie kreska nadmierne przerzutno uwagi, skupianie się co chwila na innej sprawie, oraz jej niedostateczne przerzutno zmienianie źródła skupienia przychodzi pacjentowi z trudem. Jeszcze innym problemem jest nadmierna rozpraszalność uwagi, gdzie nawet pozornie nieistotne zdarzenie, na przykład przelatujący obok owad, całkowicie rozpraszaj pacjenta od czynności, na której wcześniej był on skupiony. Zaburzenia funkcji poznawczych, spostrzeganie w zaburzeniach spostrzegania wyru kreska niasi iluzje, omamy oraz zaburzenia psychosensoryczne. Iluzje, zwane te kreska zbudzeniami przecinek to nieprawidłowe spostrzegania, powstajce na podstawie bodźców docierających do narządów zmysłów.
Tu trzeba podkreślić, kreska e nie wszystkie iluzje związane z patologii. Przykładem zbudzenia kreska e bywa kreska e nie, kreska e za oknem stoi kto obcy, kiedy tymczasem znajduje się za nim zwyczajne gałęzie drzew. Zbudzenia patologiczne s wtedy, gdy pacjent mimo logicznego przedstawienia mu, kreska e nie ma racji, nadal jest przekonany o prawdziwości swoich spostrzeżeń kreska et. Od zbudzeń odmienne s omamy, halucynacje. Ich powstanie nie jest związane z docierającymi do pacjenta bodźcami. Podobieństwo omamów i iluzji dotyczy jednak przekonania chorego o prawdziwości doświadczanych przekreskaj. Osoby doświadczające omamów nie jest podatne na próby przekonania, kreska e ich doznania jest nieprawdziwe. Halucynacje dotyczy mokka kreska dego ze zmysłów, dlatego te kreska wyru kreska niasi omamy, zbuchowe, zbyszenie kreskanych dźwięków czy głosów, wzrokowe, na przykład widzenie pajka na ścianie, wchowe, odczuwanie nieistniejących zapachów, smakowe, odczuwanie smaku pomimo braku bodźca smakowego, czuciowe, na przykład uczucie obecności robaków na ciele. Wyru kreska niasi tak zwany posta rzekomo omamów, nazywane są one równie kreska pseudohalucynacjami. W tym przypadku nieprawidłowe doznania zmysłowe lokowane s we wnętrzu ciała chorego lub w jakiejś kreska e nieokreślonej przestrzeni. Kolejnym problemem zaliczanym do zaburzeń postrzegania jest zaburzenia psychosensoryczne parahalucynacje. Ich geneza jest podobna jak w przypadku omamów, wrakreskania te powstaj bowiem bez udziału zewnętrznego bodźca. Cech je odróżniające jest jednak to, kreska e pacjenci zdaj sobie spraw z ich nierealności. Do zaburzeń psychosensorycznych zalicza się m.in. nieprawidłowe spostrzeganie wielkości przedmiotów, kiedy widziane są one jako zbyt małe, mówi się o mikropsjach, kiedy z kolei wydaje się choremu wyjątkowo duże kreska e, określa się je jako makropsje.
W przebiegu zaburzeń psychosensorycznych nierzeczywiste doznania dotyczy mokte kreska innych zmysłów, wchu, zbuchu, smaku czy zapachu. Niektóre klasyfikacje do zaburzeń spostrzegania zaliczają jeszcze dwa zjawiska: depersonalizacji i derealizacji. Depersonalizacja to stan, w którym człowiek czuje się oderwany od samego siebie. W jej przebiegu pacjent ma wrażenie, jakby w rzeczywistości znajdował się z boku i był jedynie obserwatorem swojej cielesności. W przypadku derealizacji dochodzi z kolei do poczucia zmian otaczającego świata. Pacjentowi świat wydaje się obcy, dziwny i nierealny. Zaburzenia funkcji poznawczych, mylenie. Zaburzenia mylenia dzielone jest na zaburzenia toku, treści oraz logiki mylenia. Z procesami mylowymi nieodłącznie skojarzone jest wypowiadanie się, dlatego te kreska o istnieniu zaburzeń mylenia sugeruje głównie te problemy, które zauwa kreska alne s podczas mówienia. W przypadku zaburzeń toku mylenia wyru kreska niasi, mutyzm całkowite zaprzestanie mówienia, mokceby związane z pustk mylow, alogi ubóstwo mylenia, gonitw myli i związany z ni słowotok, przyspieszenie mylenia, spowolnienie mylenia, zatamowanie mylenia, nagła utrata wtku, o którym wcześniej pacjent rozmylał, rozkojarzenie mylenia, utrata powizat pomiędzy poszczególnymi wtkami mylowymi, przez co podczas mówienia pacjent przechodzi w dezorganizowany sposób z jednego tematu na drugi, drobiazgowo w przebiegu procesów mylowych pojawia się kolejne, dotyczące drobnych spraw dodatkowe myli, przez co wypowiedź pacjenta jest pewna niepotrzebnych szczegółów, perseweracje, wielokrotne powtarzanie jednej frazy, werbigeracje, powtarzanie słów, które brzmi podobnie do siebie, echolali niewiadome, bezzasadne powtarzanie słów innych ludzi, inkoherencje mylenia, całkowity brak spójności pomiędzy mylami. Kolejnymi zaburzeniami poznawczymi dotyczącymi procesów mylowych jest zaburzenia treści mylenia. Wśród nich wymienia się urojenia, nieprawidłowe przekonania, których prawdziwości pacjenci jest tak pewni, kreska E nie jest mokreska liwe wyperswadowanie im, kreska E nie ma racji.
Tematyka urojet mo kreska e byru kreska na, ale najczęstsze s urojenia przeladowcze, chory s dzi, kreska e jest ledzony i podsbuchiwany, odnosz c, ksobne, chory s dzi, kreska e jest przedmiotem szczególnego zainteresowania otoczenia, zazdrości, oddziaływania, chory s dzi, kreska e osoby trzecie kontroluj jego zachowanie z zewnątrz, na przykład poprzez wszczepiony pod skór chip, erotyczne, nasybania lub odbierania myli, odzbonicia, chory jest przekonany, kreska e jego myli s bez jego udziału przykazywane osobom trzecim, somatyczne, chory odczuwa objawy jakiej powa kreska nej lub śmiertelnej choroby, wielkociowe, chory podaje się za osob znan, bogat i wpływow. W obrębie zaburzeń trzeciej mylenia wyróżnia się jeszcze idee, myśli nadwartościowe oraz obsesje. O mylach nadwartościowych mówi się wtedy, gdy pacjent kieruje się w kreska życiu jak dziwaczny lub wyjątkowo absurdalny ide zazwyczaj podporządkowuje on jej swoje zachowania i kreska życie. Myśli nadwartościowe mogą koncentrować się na przykład wokół koncepcji dotyczącej stworzenia jakiego niecodziennego wynalazku. Oduroje to kreska nie to, kreska e pacjent jest w stanie przyj, kreska e jego przekonania nie jest zgodne z rzeczywistością. Jako obsesję klasyfikuje się z kolei natrętne, cz to nie pokreska dane przez pacjenta, wci powracajce myśli. Najczęściej natręctwa skupia się wokół czynności higienicznych, nierzadko towarzysz im kompulsje, czynności, co do których chory odczuwa przymus ich wykonywania. Trzeci grup zaburzeń myślenia s zaburzenia logiki procesów myślowych. Wśród nich wymienia się mylenie nielogiczne. Pacjent podczas mylenia wyciga własne związki przyczynowo-skutkowe i zauwa kreska a nietypowe powiązania, które wydaje się niezgodne z ogólnie przyjmowaną logik. Mylenie magiczne, związane z nieracjonalnymi, wyjątkowo trudnymi do zrozumienia powiązaniami myślowymi, ambiwalencję pojawianie się całkowicie sprzecznych ze sobą myśli, mylenie dereistyczne, oderwane od rzeczywistości.